Temat, który bierzemy dziś na tapet, to jak rozpoznać toksyczne relacje, zanim będzie za późno. Każdy z nas zna kogoś, kto wplątał się w historię rodem z kiepskiego serialu, z kontrolą, manipulacjami, poczuciem winy i całą resztą atrakcji. Dziś porozmawiamy o tym, jak zauważyć takie schematy wcześniej, żeby nie musieć później składać siebie w całość jak mebla z Ikei bez instrukcji. Co to w ogóle znaczy toksyczny? Słowo toksyczne oznacza coś trującego, substancję, która powoli podkopuje organizm, aż ten zaczyna chorować. A z czasem zaczyna także chorować nasza psychika. Toksyczna relacja to taka, w której czujesz się coraz gorzej, zamiast coraz lepiej. I nie chodzi o to, że partner czy przyjaciel musi mieć ogon i rogi. Toksyczność bywa subtelna. Czasem zaczyna się od małych komentarzy, od robienia z ciebie wariata, od tego, że ciągle masz poczucie winy i nagle orientujesz się, że tracisz poczucie własnej wartości, energię, chęć do życia. Podsumowując, toksyczna relacja to taka, w której więcej tracisz niż zyskujesz, a bliskość z taką osobą sprawia, że coraz mniej jesteś sobą. Oto sygnały ostrzegawcze, jak rozpoznać toksyczną relację. Oto kilka czerwonych flag. Ciągle czujesz się winny. Masz wrażenie, że cokolwiek zrobisz, to źle. Zostaniesz w domu – źle. Wyjdziesz – jeszcze gorzej. Zjesz ciastko – dramat. Nie zjesz – też dramat. Twoje potrzeby są zawsze na końcu listy. Ty się dopasowujesz, ty odpuszczasz, ty rezygnujesz, a druga strona? Jakoś nigdy. Gaszenie entuzjazmu. Opowiadasz, że chcesz zapisać się na kurs, a w odpowiedzi słyszysz: serio? W tym wieku? Albo po co ci to? I tak ci nie wyjdzie. Manipulacja i granie na emocjach. Typowe teksty. Jakbyś mnie kochał, to byś... Gdybyś się bardziej starała czy starał, nie byłbym albo nie byłabym taka wredna. Brak szacunku dla twoich granic. Mówisz, nie chcę o tym rozmawiać, a i tak jesteś zmuszany. Ustalasz, że potrzebujesz przestrzeni, a telefon dzwoni co pięć minut. Masz wrażenie, że tkwisz w dramacie rodem z serialu. Ciągłe kłótnie, rozstania i powroty, wybuchy zazdrości, potem wielkie przeprosiny. I tak w kółko. Żeby nie było za sucho, oto kilka przykładów. Toksyczność w relacjach partnerskich. Kasia spotyka się z Tomkiem. Na początku bajka. Prezenty, komplementy, es em esy co pięć minut. Po trzech miesiącach zaczyna się kontrola. Gdzie byłaś? Z kim? Dlaczego się tak ubrałaś? Kasia czuje się winna, tłumaczy się, usuwa znajomych z Facebooka. A Tomek? Robię to, bo cię kocham. To, to, to klasyczna toksyczność. Zaczyna się jak film romantyczny, kończy jak thriller.
Toksyczność w przyjaźni. Marek ma kumpla, który zawsze pożycza pieniądze, ale nigdy nie oddaje. Potrzebuje pomocy przy przeprowadzce. Marek biegnie. Marek potrzebuje pomocy? Oj, nie mam czasu. I tak od lat. To też toksyczna relacja, tylko w wersji koleżeńskiej. A toksyczność w rodzinie? Klasyka. Jesteś nikim bez nas. Kto ci pomoże, jak nie my? Jak możesz nie dzwonić codziennie? Przecież matka cierpi. To nie jest miłość, to emocjonalny szantaż. Dlaczego w to wpadamy? No dobra, ktoś może zapytać, ale dlaczego ja w to wchodzę, skoro to takie oczywiste? Odpowiedź jest trochę smutna, bo toksyczne relacje często bazują na naszych ranach i brakach. Jeśli w dzieciństwie słyszałeś, że musisz zasługiwać na miłość, łatwo wpadniesz w układ, gdzie ciągle się starasz. Jeśli boisz się odrzucenia, zostaniesz nawet jak boli. Jeśli mylisz kontrolę z troską, nie zauważysz, że ktoś cię dusi. Toksyczne osoby potrafią też świetnie maskować się na początku. Bywają czarujące, uwodzicielskie, dają to, czego pragniesz, a potem stopniowo odbierają wolność. Dlaczego zatem ludzie są toksyczni? Nie rodzimy się toksyczni, to raczej efekt miksu doświadczeń, ran, braku umiejętności radzenia sobie z emocjami i czasem czystego egoizmu. Toksyczne zachowania często wyrastają z lęku i braku poczucia wartości. Ktoś sam czuje się słaby, więc próbuje kontrolować innych, żeby pomóc poczuć moc. Wzorów z domu. Jeśli w dzieciństwie widział manipulację, krytykę i emocjonalny szantaż, to może nie znać innego sposobu na budowanie relacji. Potrzeby kontroli. Niektórzy boją się odrzucenia tak bardzo, że wolą dusić partnera, żeby nie uciekł. Brak samoświadomości. Bywa, że ktoś naprawdę nie rozumie, że jego zachowania są krzywdzące, bo nikt mu tego nigdy nie nazwał. Czyli toksyczność rzadko bierze się z czystej złośliwości. To raczej efekt ran i nieprzepracowanych historii. Co to mówi o nas? To częste pytanie. Czy ty, czy to, że wchodzę w toksyczną relację, znaczy, że coś jest ze mną nie tak? Odpowiedź. To mówi coś o obu stronach. O tej osobie, że nie umie budować zdrowych relacji, że kieruje się lękiem albo egoizmem i o nas, że mamy jakieś haczyki, które sprawiają, że łatwiej w to wchodzimy. To mogą być chęć ratowania innych, lęk przed samotnością, niskie poczucie wartości. Ale ważne jest to, że ktoś zachowuje się toksycznie, więcej mówi o nim niż o tobie. Ty nie odpowiadasz za to, że ktoś manipuluje, krytykuje czy nie szanuje granic. Możesz odpowiadać tylko za to, czy w tym zostajesz.
Jak się zatem bronić? Przede wszystkim rozpoznaj sygnały. Pierwszy krok to nazwać rzeczy po imieniu. Jeśli po spotkaniu z kimś czujesz się regularnie jak wyciśnięta cytryna, to znak. Granice, granice, granice. Mów wprost. Nie zgadzam się. Nie chcę o tym rozmawiać. To mnie rani. I trzymaj się tego, nawet jeśli druga strona przewraca oczami. Nie daj się wciągnąć w poczucie winy. To ulubiona broń toksycznych ludzi. Zadaj sobie pytanie, czy naprawdę zrobiłem coś złego, czy tylko nie spełniłem cudzych oczekiwań? Wsparcie z zewnątrz. Przyjaciele, terapeuta, grupa wsparcia. Toksyczne relacje działają jak bańka. Tracisz perspektywę. Potrzebujesz kogoś z boku, kto powie: halo, to nie jest normalne. Jeśli trzeba, odejdź. Najtrudniejsze, ale czasem jedyne rozwiązanie. Toksyczna osoba rzadko się zmienia, jeśli sama tego nie chce. Żeby nie skończyło się na teorii, przedstawiam Ci kilka prostych ćwiczeń. Dziennik emocji. Po każdym spotkaniu z ważną osobą zapisuj, jak się czujesz. Czy jesteś spokojny, zmęczony, winny czy szczęśliwy. Zobacz, co się powtarza. Lista plusów i minusów. Spisz, co ta relacja Ci daje i co zabiera. Czasem na papierze widać więcej niż w głowie. Ćwiczenie granic. Wybierz jedną małą rzecz, którą powiesz nie i sprawdź, co się stanie. Na przykład, nie mogę dziś rozmawiać, oddzwonię jutro. Technika lustra. Wyobraź sobie, że to twoja przyjaciółka opowiada ci o tej relacji. Co byś jej doradził? Odpowiedź zwykle jest prostsza, niż nam się wydaje. Toksyczne relacje to nie bajki, z których wychodzi się z uśmiechem i nową sukienką. To ciężar, który niszczy poczucie własnej wartości. Ale dobra wiadomość jest taka, da się je rozpoznać, zanim zrobią za dużo szkód. Klucz to świadomość, granice i odwaga, by powiedzieć dość. I pamiętaj, zdrowa relacja to taka, w której czujesz się sobą. Jeśli to, o czym mówię, trafia do Ciebie i chcesz więcej treści o psychologii w wersji praktycznej i przystępnej, zostaw subskrypcję. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych odcinków, a ja będę wiedziała, że warto wrzucać tu kolejne tematy, które pomagają ogarnąć życie i relacje. No i oczywiście, jeśli masz swoje doświadczenia z toksycznymi relacjami albo pytania, napisz w komentarzu. Twoja historia może być dla kogoś innym dzwonkiem alarmowym.